Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu paskudnych rozgrywek. Moi drodzy, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, dzisiaj po raz kolejny artyleria i znowu na CW, tym razem na 10. tierach. Mapa to Prochorowka i dlatego ta bitwa będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawa, bo gramy na trzy artylerie. Bohaterem dzisiejszym jest Karol Bocian, dodatkowo na 261 jest Prucek oraz ja. Ktoś zapyta, dlaczego nie ja jestem w tej bitwie, czy dlaczego nie z mojej perspektywy, ponieważ Karol Bocian zrobi po prostu lepszą bitwę. Jedna z artylerii zawsze musi być najlepsza, tym razem padło na Karola. Ogólnie bardzo szybki rush tutaj na lewą stronę. To jest bitwa z kampanii, tak jak mówię, z CW, ale z okresu kampanijnego. Sprawdziliśmy i wiemy już, że tylko 261 w tej taktyce się sprawdzają, ponieważ zarówno T92, jak i Giecek są za wolnymi artami, żeby z tamtego miejsca po respie dać radę dojechać tutaj, bo właśnie tak się dzieje jak teraz, czyli dostajemy praktycznie od razu spota na początku ze środka od medów i to się kończy tym, że po prostu artylerie są pałowane za frajer. Teraz oczywiście lagi, ponieważ właśnie pierwszy strzał, jak widzieliście, 1497, zgaszony obiekt 140, lagi, bo się spotują czołgi, więc na to nic nie poradzę, tak niestety wyglądała gra w 9.16. Zobaczymy, jak to będzie w 9.17, czy będzie trochę lepiej. Grałem przeciwko klanowi pierwsza elitarna grupa szturmowa 1 EGS. I teraz sobie celujemy na 263. Ja tam też celowałem na gościa, także ode mnie była jakaś, miała tam zamiar zaraz pójść, wpadła ode mnie, wpadła od Karola, gościu przeżył. To jest bardzo ciekawe, że gość przeżył dwa trafienia bezpośrednio dwóch artylerii. Nie wiem, bo jakoś bardzo niefortunnie chyba te pestki wpadały nam, że nie udało nam się go zabić, ale pierwszy bardzo ładny strzał, 1500, rozpędzony med, który chciał tam wjechać, ten zawał, dostał bardzo ładny strzał i gościu się poskładał. Teraz Karol sobie celuje we piątkę i ktoś tam trafia z artylerii w jedną piątkę, Karol tutaj z wyprzedzeniem celuje sobie w drugą, pestka poleciała i weszło bezpośrednio, znowu bardzo ładny strzał, szkoda, że tego damage'u nie widać, ale uwierzcie mi, naprawdę damage'u będzie w tej bitwie bardzo, bardzo dużo, myślę, że się zaskoczycie, jak bardzo dużo. Przejeżdża sobie jedna 140, ale gość w tym momencie jest już go nie ma, czyli tutaj nie było większego problemu, skończyliśmy go 2 do 0, tak jak mówię, tylko 261 w takiej taktyce się sprawdzają. Mieliśmy taką bitwę, gdzie zaraz na start bitwy dwie artylerie spadły za frajer, właśnie przez to, że zanim dojechały, med jakiś wyskoczył i chyba tam TVP popracował, po prostu TVP porobił nam artylerię i było tyle. Kolejny strzał, tutaj 307, taki trochę niedolot.
Na razie artylerie wszystkie trzy żyją, Prochorowka oczywiście otwarta mapa, z racji tego, że są trzy artylerie szybkostrzelne, co te niecałe 30 sekund jedna arta może strzelać, to przeciwnicy mają duży problem, żeby dość agresywnie podjechać, szczególnie, że mamy jeszcze tego dwie E3, dużo E5, więc ciężki skład, trudno do przebicia w ruchu, więc no tak jak mówię, trudno będzie podjechać bez strat, ale tam wyłuskują naszych powolutku, teraz bardzo ładnie to wjeżdża Koksior na plecy ich obiekta 907, tutaj no, kolega próbuje artylerią pocelować, pomaga bardzo ładnie, strzał za 800 i jeszcze podpalony, czyli mamy dobicie, bardzo ładny strzał, 1032 ogólnie Karolowi w tej bitwie wchodziło perfekcyjnie, po prostu można powiedzieć, że naprawdę może tej bitwy nie tyle, że wyciągnął, ile na pewno wkład w wygranie tej bitwy Karol miał ogromny, naprawdę zobaczycie potem pod koniec, ile ogólnie arty w tej bitwie zrobią, ale ile zrobi Karol jakby na tle całej drużyny. Mamy już jeden one shot, prawie, potem ładny strzał w 140, w 907 i teraz kolejny strzał, pięknie zgaszona E5, fantastycznie, absolutnie drugi perfekcyjny strzał w tej bitwie, gdzieś tam weszło w miękkie 1393, trudno jest E5 artylerią zabić, a tu się udaje, akurat się odwróciła i kolejny, drugi w tej bitwie strzał Karola, który naprawdę czołg sporo ponad 1000 HP dobija. Tu już E5 na ogryzku, no dla Karola to będzie wręcz marnotrawstwo, on bardziej tutaj czeka na pestki. Ten blind shot troszkę chyba niepotrzebny, ale chciałem się śmiać trochę, że bardziej Karol czeka na takie strzały powyżej 1000, a nie powyżej 200, bo w tych się specjalizuje. Jest 263 wyświecone, bardzo ładnie widzimy gościa, więc teraz zanim on się schowa, to pewnie trochę dostanie oklepu. Niestety kończy naszą E3 Rudego. No i teraz właśnie, gdyby pestkę Karol miał, to pewnie by już te 263 mógł trafić, ale tak jeszcze próbuje pocelować, gościu się zatrzymał, próba pocelowania na blindzie, poleciała pestka jedna, poleciała pestka druga i kończymy gościa za 289, bo się zaświecił, więc ten strzał był bardzo delikatny, ale ważne dobicie, 6 do 5, bitwę próbujemy wyciągać. Ten pierwszy strzał w 263 był chyba mój, tak jest, ja tutaj stoję, tutaj stoi Prucek, dwie artylerie, gdzie ten Prucek? Gdzieś tutaj powinien być. O, jest tutaj, coś się zaraz dopiero zaświecił. 50B fokusowany znowu chyba przez dwie artylerie, także jedna już celuje, skupia, pestka poleciała od jednej, pestka poleciała od drugiej i niestety chyba żadna nie trafiła bezpośrednio, ale tam piątka jeszcze, zobaczcie, jest na ogryzku HP. Tutaj ten Batcza też ucieka na 15 HP gościu jest, więc myślę spokojnie go sobie arta porobi, ale jednak tutaj Kowal kończy Maciejkowskiego naszą E5, więc chyba ich artyleria również pracuje. Jest 50B, teraz moi drodzy, zobaczcie, to chyba będzie ten strzał, albo może za chwilkę, ale ogólnie 50B również, zaraz, bo oni tam mają tych 50B, chyba to będzie za chwilkę w ten czołg, tutaj gościu ucieka, próba pocelowania, ale jednak nam zniknął, także o, jest wyświecony, długi strzał z dalekim wyprzedzeniem, poleciała buła i dostaje gościu strzał bezpośredni plus podpalenie, Łączny strzał 1549, absolutna perfekcja w wykonaniu Karola. Piękne strzały, trzy potwornie mocne buły. No 1497, 307, 1032, 1393 i 1549. Absolutne mistrzostwo świata. Nie widziałem takiej bitwy na artylerii, żeby 261 miała tak dużo dobrych strzałów, tak dużo perfekcyjnych trafień z tak dużymi uszkodzeniami. Ten strzał niestety nie dolot, szkoda, ale to taka rekompensata dla drużyny przeciwnej, bo jednak ten strzał w 50B no, nie powinien był trafić, ponieważ ten czołg jechał mocno do przodu, a ta peska spadła praktycznie, no, poleciała dalej, niż byśmy chcieli, a spadła idealnie w pokrywę silnika z podpaleniem. Dwie podpałki, jedną artylerią w tej grze. Przepraszam, w tej grze, więc no dużo szczęścia, ale też idealne dobieranie strzałów. Każdy mógł z nas artylerią taki damage zrobić, ale nie każdy patrzył tam, gdzie powinien był patrzeć. Tutaj Karol naprawdę idealnie cel dobierał i już ma 5 fragów, to też jest bardzo znamienne, że 5 fragów artylerią porobić. Jest 140, tutaj próbuje przejeżdżać gościu przez wał, także znowu Karol pocelowuje. Z dużym wyprzedzeniem poleciała buła i niestety szkoda, szkoda, bo ktoś artę zgęsił, ale Karol tylko tam lekko za 200 musnął. Potem Adam dobija 12 do 7, 6043 punkty uszkodzeń. W tym momencie przeciwnicy są już w mocnej defensywie, nie ma za bardzo z nami szans. Mamy dużo, mamy 4 razy 50B, Batchata, artylerię 3, teraz jeszcze ginie piątka, więc teraz już tylko formalnością jest dobicie Batchata i zostaje na koniec ostatni przeciwnik, który jeszcze nie wiemy, kim jest, ale pewnie jest to artyleria. Lekko przyspieszam, Karol sobie tutaj celuje, mówimy nawet, żeby dać Karolowi tego fraga, że był specjalista na CW, także w tym momencie już wszyscy tylko patrzą, kiedy Karol sobie skupi, strzeli. Jest spot na artylerii, również 261, poleciała buła skupiona i tym razem RNG nie dopisało, szkoda bardzo, teraz już wszyscy poleciały pestki, raz, dwa, trzy, cztery, kończę ja, mamy 6366 punktów uszkodzeń oficjalnie, a przejdźmy do podsumowania i zobaczmy, ile było łącznie. Możecie wierzyć lub nie, ale naprawdę chcieliśmy Karolowi ten ostatni strzał oddać, żeby tego specjalistę zrobił, chociaż on nie ma żadnego znaczenia, bo na CW medale ani M-ki nie wpadają. Bardziej chodziło nam po prostu o takie symboliczne zakończenie tej bitwy, no ale tak jak wcześniej oddawał perfekcyjne strzały, tak teraz niestety ten strzał ostatni mu się nie udał. No ale zobaczcie, naprawdę liczba przeciwników uszkodzonych bardzo pokaźna. Mamy strzał w 140 tutaj za 265, w E5 za 675, w 263 weszło nam na blindzie za 430, 140 prawie 1500, 907, 1032, 50B, 1744 łącznie. Tutaj jeszcze artyleria to było widać 323, E5 307, 263 też chyba na blindzie 289 i E5 1393. W sumie, moi drodzy, dało to wynik 955 punktów uszkodzeń, naprawdę wynik absolutnie mistrzowski. Zabrakło tylko 45 punktów damage'u do tego, żeby zrobić 8000 na CW. Tak jak mówię, w tej bitwie artylerie popracowały. Ja zrobiłem 4,5 tysiąca, Prutek zrobił 2755, także łącznie, zobaczcie, mamy tutaj lekką ręką licząc chyba 17 tysięcy, nie, przepraszam, dobrze, źle mówię. Tutaj będzie suma tego, to będzie 12,5 tysiąca, 14,5, no 15 200 uszkodzeń na 3 artylerie, 15 tysięcy damage'u. Naprawdę wynik bardzo, bardzo przyjemny. Potem jeszcze jakoś tam koledzy już mają poniżej 2,5 tysiąca. U nich najlepiej też artyleria 4600, 263, 2600 i 907 2400. U nas dwie E3. Ciekawostką było to, że dwie E3 zrobiły absolutnie nic. U nich nie zrobił absolutnie nic jeden gościu w E5. Tak czy inaczej bitwa dla nas wygrana. 13 oddanych strzałów, 7 trafień, wszystko oczywiście z dystansu 300+, 10 wrogów uszkodzonych, 5 zniszczonych, zarobek, no było to CW, więc tutaj było wszystko na złoto, 95 tysięcy brutto, netto minus 17 tysięcy, prawie 18, exp, zobaczcie, za taką bitwę 1302, naprawdę exp fantastycznie wysoki jak na artylerię. Ja dostałem 1055, bo mam troszkę asysty, 689, u Karola tej asysty nie było, więc może stąd ten exp troszeczkę podwyższony. Exp premką wyszedł 1953, także moi drodzy, naprawdę bitwa fantastyczna, fenomenalna. Grając ją razem z chłopakami mieliśmy ogromną frajdę, ogromne często zdziwienie, jak pięknie te pestki wchodziły, no one shoty na E5, na 50B, coś absolutnie mistrzowskiego. CW było oczywiście udane, wygrane. Dalej też szło całkiem nieźle. Także gratuluję Karolowi idealnej dyspozycji na bitwie w czasie kampanii. A Wam, moi drodzy, dziękuję. To tyle. Do następnego. Cześć.